Sponsorem programu jest hurtownia i sklep elektrotechniczny Amper B z Bolesławca.
W prostej linii dwa kilometry na północny wschód od Gryfowa Śląskiego leży wieś Ubocze. To już Przedgórze Sudeckie, a u wschodniego krańca miejscowości przebiega droga przez Gryfów do Świeradowa Zdroju. Krajobraz z pasmami górskimi w dalekim tle to zatem w tym miejscu częste widoki. Obecna nazwa wsi funkcjonuje od tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku. Tuż po wojnie funkcjonowały nazwy Okczyn i Jasna Góra oraz krótko też Ubocz.
Ubocze położone bardzo blisko Gryfowa Śląskiego to długa ulicówka, której właściwie zabudowania rozciągnięte są na przestrzeni prawie czterech i pół kilometra. Warto wiedzieć, że ta miejscowość powstawała najprawdopodobniej jeszcze w latach dziewięćsetnych. No później pierwsza informacja w dokumentach kościelnych zawarta jest z roku tysiąc trzysta piątego. Natomiast jeśli chodzi o samą tą miejscowość, to była ona w czasie tego rozrastania się podzielona na właściwie cztery takie kompleksy zabudowań. To były górne, średnie, dolne i była też kolonia. I właśnie od tego miejsca nazwanego kolonią za chwileczkę zaczniemy ten odcinek. Natomiast warto wiedzieć, że niegdyś pierwsza nazwa, czy nazwa ta przed tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym rokiem, to była Schlossdorf, która powstała w wyniku przekształcenia wcześniejszych kilku nazw, zresztą podobnie brzmiących. A jeśli chodzi o te polskie nazwy, no to są oczywiście one jakby mało związane z tą, z tą niemiecką nazwą, która zupełnie inaczej traktowała ten źródłosłów. Zaczynamy od miejsca, gdzie powstał piękny kiedyś pałac, ogromne zabudowania, gdzie były też różnego rodzaju zabudowania gospodarcze. To był neogotyk angielski, który Pozostawił po sobie, no, ruiny są piękne, jeżeli chodzi o takie romantyczne spojrzenie, ale sam pałac był jeszcze piękniejszy.
W najdawniejszych czasach wieś stanowiły cztery majątki, które dość często zmieniały swoich właścicieli. W każdym z nich znajdował się pałacyk. Jeden z nich, zlokalizowany w uboczu kolonii, to obecnie wyłącznie ruiny.
Konstrukcja pałacu była bardzo ciekawa. Wykorzystano do jego budowy cegłę, kamień. Oczywiście te materiały wykorzystywano, które tutaj w pobliżu można było nabyć. Cegielni nie brakowało, a też i kamieniołomy funkcjonowały nie tak daleko. Warto zauważyć, że te wszystkie rezydencje, one w czasie wznoszenia, no starano się dostosować do jakichś takich y, bardziej romantycznych form. Tak jak już wspomniałem, to był neogotyk oparty na takim wzorze angielskim. Otoczenie, park, to wszystko było pięknie z sobą skomponowane, a wewnątrz pałacu były też różne urządzenia, różnego rodzaju sale, takie, które pozwalały na, na wypoczynek, na, na zajmowanie się na przykład grą przy stole bilardowym. Takie te wszystkie funkcje można było rozmieścić, ponieważ obiekt był ogromny. Zachowało się jego sporo zdjęć, ale też takich rycin. Tutaj na tym zachowanym, kolorowym takim obrazie można zauważyć przede wszystkim tą ogromną bryłę tego obiektu. Warto wiedzieć o tym, że bardzo wcześnie tutaj doprowadzono elektryczność, a jeśli chodzi o instalację, to była to instalacja podtynkowa. Natomiast jeżeli chodzi o wodę, doprowadzano ją tutaj z takiego specjalnego źródła nieco niżej położonego. Zresztą otoczenie, park, no też był dobrze zagospodarowany, ponieważ były tutaj korty tenisowe, można było też sobie pospacerować między tymi alejkami, była fontanna. Było dużo takich miejsc bardzo romantycznych, ciekawych, urokliwych. I chyba właśnie ten obraz no, najbardziej jest taki zbliżony do tego, co chcieli budowniczowie i później użytkownicy tego, tej rezydencji osiągnąć, taki właśnie bardzo romantyczny y, wizerunek, ale takich wizerunków zachowało się kilka, zarówno malowanych, jak i zdjęć. To wszystko w konfrontacji z tym, co widać dzisiaj tam dalej. To był jeden obiekt, jeden ogromny budynek, cała ta wolna przestrzeń pomiędzy tą wieżą a drugą częścią ruin, to są wszystko pozostałości po tak pięknym obiekcie. Tutaj jeszcze warto powiedzieć trochę więcej na temat tego parku. Wybrano taką koncepcję tego terenu zielonego, która pozwalała na zachowanie dużych, pustych przestrzeni, a właściwie postawiono na takie pojedyncze drzewa, które tutaj gdzieś były rozsiane w okolicy. No dzięki temu można było przemieszczać się pomiędzy nimi. Tu można było oprócz tego Terenu, na którym był kort, można było też bawić się, urządzać takie zabawy na wolnym powietrzu, ale warto mimo wszystko wrócić do samej bryły pałacu. Pójdziemy za chwileczkę do tego miejsca, gdzie są te ruiny, żeby zobaczyć, co zostało po tej pięknej budowli. No zwłaszcza wieża wewnątrz robi szczególne wrażenie.
Pałac ten zbudował w latach tysiąc osiemset pięćdziesiąt pięćdziesiąt dwa kolejny właściciel majątku Ubocze Kolonia Leopold Sanden, zwany Starszym Panem. Powstał on w miejscu rozebranego starego pałacu. Majestatu budowli dodawał krenelaż, charakterystyczny dla zwieńczeń murów obronnych.
W tej chwili kamera stoi mniej więcej w tym miejscu, gdzie na tej rycinie widać taką dziewczynkę, która karmi kury tutaj biegające po podwórku. A warto wiedzieć, że hodowano tutaj kury jakiegoś takiego amerykańskiego typu, tak zresztą to jest opisywane w różnych przewodnikach. I można porównać, tutaj ta część widać pozostałość po niej, tamta wieża bardziej jeszcze na lewo. No i tutaj widać, że ten pałac ciągnął się dalej, są zachowane ruiny, a tuż przy tym miejscu, przy tej krawędzi jest fontanna, która zresztą zachowała się, obramowanie tej fontanny zachowało się do dzisiaj. No widać, jak wielkie zniszczenia poczynił czas, ale przede wszystkim ludzie. No jak wyglądało to tutaj ta część podwórka przed pałacem.
Zachowane ruiny to między innymi pozostałości po dwóch wieżach ośmiokątnych. Szczególnie ta wyższa z nich jeszcze obecnie robi wrażenie, choć zupełnie inne niż w czasach swojej świetności, gdy posiadała jeszcze stropy kolejnych kondygnacji. Teraz widać ją całą na przestrzał od podstawy po zwieńczenie odsłaniające niebo.
Tutaj widać tam wysoko resztki najprawdopodobniej tej instalacji elektrycznej i fragment kabla wystaje.
Jeszcze fragment kabla się.
Natomiast to jest chyba jedno z głównych wejść i tutaj można zauważyć, jak grube te mury stawiano, no i technikę wznoszenia tej tutaj części pałacu. Wielkie kamienie połączone za pomocą cegieł i z różnego rodzaju.
Wkładano sobie wiele trudu, żeby to wyglądało właśnie na taką starą gotycką siedzibę. A w tym miejscu mamy zejście do piwnicy, częściowo zasypane.
No to właśnie, ważna taka część, zejście do piwnicy, tylko to wszystko jest oczywiście mocno poprzysypane gruzem. Gdzieś tam pod spodem prawdopodobnie zachowały się reszty posadzek też. Schody były dużo niżej. To jest na pewno pod kabel na, był do oświetlenia i tu widać, o patrz, jeszcze tu musiał być gdzieś kontakt zainstalowany, a widzisz, i tędy przychodziła dalej kable. O, tam do środka wchodziły.
I to jest, bo to jest przecież, to nie było takie wejście takie niskie jak tutaj.
Od tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku, gdy sporą część budowli zniszczył pożar, zaczął się stopniowy upadek pałacu. Jeszcze w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku mieścił się tu ośrodek wypoczynkowy dla zakonnic. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku przejęło go wojsko, a od tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego budowlą zawiadywała gmina Ubocze. Ale to był już koniec jego historii i następował stopniowy demontaż pałacu, którego efektem są obecne ruiny.
Oczywiście majątek tutaj tej kolonii nie składał się z samego pałacu i parku, natomiast były rozległe zabudowania gospodarcze. Widać za moimi plecami taki ogromny spichlerz. To dzisiaj jest część użytkowana, część stanowiąca własność prywatną, o czym zresztą informują tablice zabraniające wstępu. No i chyba niewiele osób by się chciało tam starać dostać, słysząc głosy tych wielkich psów, które pilnują tego wejścia.
Dużo lepiej niż z pałacem czas i wypadki historyczne obeszły się z inną historyczną budowlą w Uboczu.
W centrum dawnego Ubocza stały dwie świątynie, przy czym katolicka pod wezwaniem Nawiedzenia Najświętszej Marii Panny powstała dużo, dużo wcześniej, była wzmiankowana już w roku tysiąc trzysta piątym. Oczywiście później była wielokrotnie przebudowywana, ale była też przez pewien czas zawłaszczona przez ewangelików. Natomiast kościół ewangelicki wybudowano do-, znacznie później, w latach tysiąc siedemsetnych i ta świątynia całkowicie znikła z powierzchni ziemi. W tym właśnie miejscu była i trwała właściwie jako ruina do roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego. Niegdyś te dwie świątynie wyglądały tak, jak tutaj na tej fotografii. Zresztą nie tylko kościół ewangelicki jest tutaj i kościół katolicki, ale też widać tam przy samym końcu fotografii jest to dworzec kolejowy, który tutaj w pobliżu się znajduje. No budowla, żało-, można tylko żałować, że ten kościół ewangelicki zniknął. Widać, że miał wspaniałą wieżę, że była to duża bryła. No i niestety, jak wiele innych obiektów, nie ma go dzisiaj.
Kościół katolicki, który obecnie ma charakter świątyni filialnej, jest dobrze zadbany i widać to po zewnętrznych odświeżonych murach, które nadają budowli specyficznego charakteru. Zachowały się na nich barokowe epitafia. W jego wnętrzu jest między innymi późnogotycka drewniana rzeźba Madonny z około tysiąc pięćsetnego roku, ambona z tysiąc pięćset osiemdziesiątego dziewiątego i ławka kapitańska. Ołtarz główny, późnorenesansowy, pochodzi z tysiąc sześćset dwudziestego trzeciego roku.
Warto wejść, zobaczyć, więc nie tylko samą bryłę kościoła czy wnętrze, ale też te wszystkie elementy, o których tu jest mowa. No i piękna taka drewniana sygnaturka, w której jest, e, dzwon spiżowy, który był odlany z tysiąc sześćset trzydziestego czwartego roku. Tak jak wspomniałem, w roku tysiąc pięćset sześćdziesiątym Bodajże dziewiątym świątynię katolicką, która widnieje za moimi plecami, za tą bramą taką piękną, przejęli ewangelicy. Później po pokoju westfalskim, kiedy już zaczęły się takie działania przeciwko reformacji, więc wtedy Kościół powrócił do prawowitych właścicieli, do katolików. Natomiast w roku tysiąc siedemset czterdziestym szóstym tutaj blisko powstała świątynia ewangelicka. Za chwileczkę wejdziemy na teren tego kościółka. Jest to naprawdę jeden z najpiękniejszych obiektów sakralnych. Bardzo niewielki, ale rzeczywiście w taki ciekawy sposób wzniesiony. A wejście na nekropolię otaczającą tą świątynię prowadzi przez też taką bardzo ciekawą bramę.
Obecny wygląd kościoła to efekt prac, które przeprowadzono w latach dwa tysiące czwarty do dwa tysiące trzynastego podczas ostatniego remontu. Wtedy to z elewacji tej budowli, ale też bramy, kapliczki i domu parafialnego usunięto tynki, dzięki czemu odsłoniły się kamienne mury tych budowli.
Warto zwrócić uwagę na sposób wyeksponowania tych ścian tak ciekawie murowanych, w których wmontowane są epitafia. Bardzo dużo można się z nich dowiedzieć. Tutaj są tablice nagrobne właścicieli ziemskich, są nagro-, jest tablica na pastora, ale co zastanawia, to to, że ten cmentarz tak pięknie odrestaurowany został całkowicie pozbawiony nagrobków dawnych mieszkańców tej ziemi. No nie jest to chyba najprzyjemniejsze dla tych, którzy gdzieś tutaj kiedyś żyli. Na wielu cmentarzach w Polsce są stawiane takie kamienie, na których są tablice informujące, że to jest upamiętnienie wszystkich, którzy na tej ziemi żyli. Tych, którzy tutaj żyli przed czterdziestym piątym rokiem, po czterdziestym piątym roku. A warto też zwrócić uwagę na to, że ta świątynia jest tak dość wysoko położona w stosunku do miejsca, na którym stał kościół ewangelicki, a tuż obok niej przebiega linia kolejowa i był tutaj przy, przy tej linii funkcjonował kiedyś troszeczkę bardziej bogato zagospodarowany, y, przystanek kolejowy. Podejdziemy tam za chwileczkę, żeby zobaczyć to, co zostało z tej dawnej infrastruktury kolejowej tutaj.
Świątynie katolicka i ewangelicka nie zagospodarowywały jednak przed drugą wojną światową wszystkich wyznań religijnych, ku którym skłaniali się mieszkańcy ówczesnego Ubocza.
Skoro jesteśmy przy nekropolii i kościele katolickim, to warto wspomnieć o tym, że tu w Uboczu od tysiąc osiemset czterdziestego roku funkcjonowała też taka gmina wyznaniowa staroluterańska. Oczywiście to było związane z Z reformacją. No takich ciekawostek na Dolnym Śląsku związanych z tymi przemianami religijnymi było sporo. Szwenfeldyści, inne odłamy. To wszystko było też związane z historią takich właśnie miejscowości jak Ubocze czy Twardocice, inne osady, które bardzo szybko przyjmowały i chętnie te nowinki, które zapoczątkował Luter.
Cmentarz przy kościółku praktycznie przylega do linii kolejowej, która z jednej strony przez Gryfów Śląski prowadzi do Jeleniej Góry, a z drugiej biegnie przez Lubań do Zgorzelca.
Szosdorf, czyli Ubocze, przed tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym rokiem miało niemal trzysta pięćdziesiąt budynków mieszkalnych i prawie dwa i pół tysiąca mieszkańców, czyli była to naprawdę znacząca miejscowość. Stąd też bardzo chyba się ci wszyscy, y, cieszyli z tego, że mają dostęp do linii kolejowej, a linia kolejowa wiodąca z Jeleniej Góry do Węglińca powstała w roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym piątym. Dzisiaj jest tutaj przystanek na żądanie, a warto wiedzieć, że tu za moimi plecami kiedyś stała normalna taka murowana stacyjka, gdzie można było się zatrzymać, ogrzać się. No dzisiaj to jest przystanek rzadziej używany, jako że kolej w ogóle straciła, e, wiele na znaczeniu. Natomiast jest to miejsce na pewno też pożyteczne wtedy, kiedy przejeżdżają tędy pociągi, które mogą zabrać ludzi czekających właśnie na to, żeby można było skorzystać z takiego rodzaju transportu.
Z miejsca, w którym znajduje się przystanek kolejowy, widać jeden z wiaduktów nad torowiskiem, który zbudowano jeszcze w trakcie budowy całej linii kolejowej.
Linia kolejowa poprowadzona w tysiąc osiemset sześćdziesiątym piątym roku wymagała, e, nakładu bardzo wielkich takich sił wtedy, kiedy trzeba było pokonać takie miejsca, e, no, ze wzniesieniami. I tutaj widać taki odcinek w głębokim wykopie położony. Przy okazji wtedy, kiedy ten wykop powstał, no, przecięto różnego rodzaju takie drogi prowadzące do pól i wtedy powstał między innymi taki wspaniale dzisiaj wyglądający most przerzucony nad torami. No, zwłaszcza ten bluszcz w tej chwili dodaje uroku tej budowli. Widać tutaj takie ornamenty zostały przez tą roślinę stworzone. A warto wiedzieć, że tutaj ten most to jest jeden z takich ciekawszych. Drugi to jest most przerzucony, czy wiadukt przerzucony nad, e, strumieniem przecinającym tutaj ubocze. No, ta budowla, chyba mało osób decyduje się na to, żeby tu schodzić, żeby ją zobaczyć od tej strony, tym bardziej, że tory kolejowe są czynne. No a warto też wiedzieć, że tu w pobliżu tego właśnie ciekawego mostu przerzuconego nad torami znajdowała się strzelnica.
Dla tak dużej wsi, którą przed wojną było Ubocze, niejako oczywistością w tamtych czasach było posiadanie strzelnicy.
Dla jednych był to obiekt pozwalający na realizowanie swojego hobby, a dla innych miejsce regularnego treningu strzeleckiego, mającego znaczenie dla obronności kraju.
Strzelnica w Uboczu też wymagała sporego nakładu pracy, ponieważ wyrycie tutaj tego, tej rynny, która oprócz tego, że jest zagłębiona mocno w ziemi, to jeszcze miała te boczne fartuchy obsypane. Tutaj był kulochwyt w naturalny sposób już tak bezpieczny, że w zasadzie tylko troszeczkę trzeba było jeszcze nadsypać ziemi. No, strzelnica oczywiście była jedną z wielu takich obiektów, które prawie we wszystkich wioskach, bez względu na ich wielkość, kiedyś budowano. Bywały bractwa strzeleckie, ale też liczyło się to, że ci ludzie, którzy y, brali udział w takich różnego rodzaju właśnie zawodach, ćwiczeniach, no byli świetnie później przygotowani jako potencjalni żołnierze czy Reichswehry, czy później już Wehrmachtu.
Ubocze ma też swoją kartę historii związaną z drugą wojną światową, choć nie dotyczy ona wcale potyczek wojennych, do których tutaj nie doszło.
W Uboczu w tysiąc osiemset siedemdziesiątym drugim roku Wilhelm Ressler uruchomił przędzalnię mechaniczną lnu, która no, później była przekształcana, jego syn to rozbudowywał, a w czasie wojny firma specjalna zajmująca się między innymi produkcją broni przejęła ten obszar w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym, tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim. Produkowano tutaj na potrzeby wojska. Właściwie różne krążą legendy na temat tego wielkiego zakładu. Podobno tutaj produkowano części do y, rakiety V dwa, a także do pocisku y, tego sterującego y, z silnikiem pulsacyjnym V jeden. Jak, na ile jest to prawda, trudno do dzisiejszego dnia znaleźć jakieś tak bardzo konkretne dowody. Zresztą wiadomo, że skoro, skoro była to produkcja zbrojeniowa, więc na pewno nikt się z tym szeroko nie obnosił. Tutaj zatrudniano też jeńców wojennych. Warto wiedzieć, że w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku wszystkie urządzenia stąd zabrano, wywieziono, a w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku wszystkie te ślady produkcji zostały zatarte, zabudowania wysadzono. No i dzisiaj widzimy, że jest taki obszar pokryty resztkami posadzki, jakichś tam cokołów betonowych. W Uboczu produkowano też dużo wcześniej nawozy sztuczne. Zresztą ta produkcja trwała nawet po drugiej wojnie światowej, przyczyniając się też do sporej degradacji środowiska. Te elementy, które tutaj widzimy, to są pozostałości po tych halach, w których wytwarzano prawdopodobnie te elementy do uzbrojenia, o których wspomniałem. Jest to taki fragment historii tutaj Ubocza, który najbardziej rozpala poszukiwaczy tych tajemnic, które wiązały się z okresem drugiej wojny światowej, a zwłaszcza wtedy, kiedy Tutaj ten teren no, był pod ścisłą kontrolą niemiecką. Ubocze najprawdopodobniej zostało zajęte albo ósmego już, albo jak w niektórych innych źródłach się podaje dziewiątego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, a Niemcy odeszli stąd, no też albo się mówi, że siódmego opuścili bez walki ten rejon, albo ósmego. To brzmi tak dziwnie, ponieważ był to już czas, kiedy Trzecia Rzesza kapitulowała, a rzeczywiście ten obszar tutaj koło Lwówka, koło Gryfowa, granica pomiędzy wojskami sowieckimi a niemieckimi tutaj bardzo długo była w jednym miejscu. No i stąd takie właśnie no, daty, o których ja wspomniałem, jako czas zajęcia tego terenu przez armię sowiecką.
Pierwotna fabryka lnianej tkaniny w czasach świetności była ogromnym przedsiębiorstwem, w którym pracowało nawet pięciuset robotników. Rocznie produkowano w niej do trzech milionów metrów tej tkaniny.
Sponsorem programu była hurtownia i sklep elektrotechniczny Amper B z Bolesławca.